Siema, siema, dzisiaj wam przedstawię więcej pojazdów, które pojawią się w nowym DLC. Więc zaczynajmy. Jak widzicie, pojawi się nowe Bravado. Jest chyba wzorowane na Dodge Challengerze albo Challengerze, no nie znam się aż tak, ale całkiem ładny pojazd. Na pewno go kupię, ale naprawdę drogi. To będzie chyba Muscle Car, w sumie raczej na pewno, a to jest taki jakiś bardziej terenowy. Całkiem też git. Jakby co, to tylko w Legendary pojawią się tylko te dwa pojazdy jeszcze. Ten jeden to już właśnie tutaj jest. Przejdźmy dalej do tego drugiego sklepu. Tutaj będzie nowy Albany, Bravado, Hot Ring Hellfire. No całkiem ładny ten pojazd, a ten taki może nawet być. Te pojazdy akurat mamy już w sklepie do kupienia, więc przejdźmy jeszcze dalej. Pojawi się właśnie nowa Konada uzbrojona. Niektórzy myśleli, że ta Konada, która jest już w grze, która została dodana gdzieś tak rok temu, to będzie można ją uzbroić właśnie. Ale jak widzicie, pojawi się nowa Konada. I to na pewno jest dla was zaskoczenie, że pojawią się dwa nowe rowery, które nie zostały chyba dodane od premiery gry. Chyba tak mi się zdaje. To właśnie będą dwa nowe rowery elektryczne. Jakiś induktor, Junk Energy Induktor, no całkiem fajne, elektryczne. Ciekawe, jak to będzie działać. Więc to już właśnie koniec. Więc zasubskrybujcie, dajcie lajka i widzimy się w kolejnych odcinkach, więc siema.